Dzień dobry. Dzisiaj w naszej rutynie rozpakowujemy rękawiczki nitrylowe. A teraz intro. Bang! Oj, witajcie, jestem brat Michał oczywiście. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego vloga, vloga routine. Po co mi rękawiczki medyczne? Bo są lepsze niż lateksowe. Lepiej działają z rozpuszczalnikami. Normalne lateksowe rękawiczki przy użyciu rozcieńczalnika ekstrakcyjnego się topią, tak te się nie topią. Ale to jest wiedza bezużyteczna na tym kanale. W ogóle dlaczego o tym gadam? Bo będę dzisiaj zajmował się serwisem roweru. Ale to później, bo dzisiaj chciałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Otóż o dyspozycjach. Jest takie coś w zakonie jak dyspozycje, czyli każdy jezuita dostaje dokument, czy każda wspólnota dostaje taki dokument, w którym ojciec prowincjał przybija pieczątkę i mówi: ty jedziesz tutaj, a ty jedziesz tutaj i będziesz robił to. Czyli już nie będzie morza, już nie będzie vlogów z tarasu, już nie... Chociaż będą pewnie, jak przyjadę, to będą. Nie. Ach, już nie mogę doczekać. Gdynia jest moją trzecią placówką. No i pewnie jeszcze zmienię miasto, placówkę nie raz, no bo to jest u nas naturalne. Ale takie jest życie w zakonie. Bo jest jakaś taka tendencja, żeby zostać w jednym miejscu i w ogóle się nie ruszać. No i a w zakonie jest inaczej. <laughs> Gdzie wysłać danego jezuitę? Gdzie będzie potrzebny w danym momencie? Gdzie ma coś pociągnąć? Albo gdzie zrobić coś zupełnie nowego. Charakterystyka szkoły kontaktu z Bogiem polega też na wyjazdach. I położenie Gdyni na końcu świata niespecjalnie jest dla nas pomocne. Także będąc bardziej w centrum Polski, czyli jakby nie było w Warszawie, dla nas to jest centrum prowincji, zdecydowanie łatwiej podróżować w te różne miejsca. No i nie będzie to zabierało aż tyle czasu i energii. Jestem bardzo dobrej myśli wobec tego, co przyniesie przyszły rok. Specjalnie chciałem zostawić to na osobny odcinek, zobaczyć, czy nie wiem. Jak w jakimś takim serialu, nie? Jak trudne sprawy. Czy... Tam powstało takie pytanie. Dzisiaj będzie taki gadany vlog. Powodzenia na egzaminach. To nie były moje egzaminy, tak? Byłem jakby współorganizatorem tych egzaminów dla chłopaków. Jeszcze nie ma chyba decyzji. Ja się tym nie zajmuję tak naprawdę, to nie wiem. Ciekawe, czy brat Michał też przeżywa tak silne emocje. Może zakonnicy mają inaczej. No nie mają. Ale to zaraz. Osoby konsekrowane są pewnie inne. No nie są. Mają wiedzę teologiczną. Nie tylko zakonnicy mają wiedzę teologiczną. Więcej się modlą. Mam nadzieję. Mają przewodnictwo duchowe. Świeccy też nieraz mają. Ludzie inaczej ich traktują, bo to ksiądz. Nawet gorzej. Czy mogą wyzwać od pedofilów na ulicy? No mogą, zdarza się.
Jasne, że to jest inny świat. Bycie w zakonie i bycie w świecie są inne problemy. Trudno jest w ogóle to moim zdaniem porównywać. To nie jest tak, że wiecie, że jest człowiek się pocznie i ma już zostać księdzem i to jest tam zapisane w genach, nie? I to jest super embrion, <laughs> który właśnie... No tak nie jest, nie? Jasne, uczymy się, zdobywamy pewne doświadczenie, które może nam pomagać jakoś w naszym życiu duchowym. Natomiast nie powiedziałbym, że to wynika z tego, że jesteś zakonnikiem, bo ja znam bardzo wiele osób świeckich, które w cudzysłowie są bardziej jezuickie niż niektórzy jezuici. Bardzo żyją tą duchowością ignacjańską i są dla mnie wzorem, nie? Nie musisz być zakonnikiem, żeby rozwijać się duchowo bardziej. Nawet żeby być duchowym przewodnikiem dla kogoś, no nie musisz być zakonnikiem. My bardzo często też zapraszamy do pomocy, do towarzyszenia w rekolekcjach osoby świeckie. Nie tylko jezuici, nie tylko księża, nie tylko siostry zakonne towarzyszą na rekolekcjach ignacjańskich, czy też dają te rekolekcje innym. Więc bardzo często zapraszamy osoby świeckie do pomocy w rekolekcjach, bo mają takie spojrzenie, o których nam się czasami nawet nie wyobraża. Więc czy brat Michał też przeżywa silne emocje? Może zakonnicy mają inaczej? Nie, nie mają i też przeżywa. Czasem wkurzę się na Pana Boga, nakrzyczę na Niego na modlitwie, że jak przeżywam to, to ja tego nie tłamszę w sobie, tylko ja wychodzę z tym i mówię: Panie Boże, ja tego nie rozumiem. I co, to bez emocji myślicie, że jest? <laughs> I uczę się tego, co to znaczy być z Panem Bogiem. I Pan Bóg, myślę, że uczy też mnie tego, co to znaczy być z Nim. Ale to nie jest wyjątkowe, bo Ciebie też uczy tego, co to znaczy być z Nim. Jeżeli chcesz się na to zgodzić, to On będzie Cię kierował, będzie Cię prowadził i będzie Ci pokazywał, jak wchodzić bardziej w tę relację. Idę się przebrać, a idę pracować do tej piwnicy z rowerkiem. A w niedzielę film. Już się śmieję z tego filmu, wiecie, jeszcze go nie zacząłem montować, bo to będzie Zwiedzaj z bratem Michałem. I będzie trwał godzinę. Nie, przepraszam, pomyliłem się. Dłużej niż godzinę. Do zobaczenia. Ojej, uciekają mi rękawiczki.